Mam ochotę na coś pysznego. O, to będzie w sam raz. Właśnie po to szłam, dziękuję, że wyjęłaś. No to wezmę kolę. O, kola, dzięki! Wezmę też żelki. Zostały tylko warzywa. Przynajmniej coś. Najwyższy czas na sałatkę. Pójdę przygotować. To jakieś żarty. Teraz nie ma nic do jedzenia. Czas na kulinarny challenge. Ciekawie tu. Na początek chcę słodki żel. Bardzo go lubię. Prościzna! Zaczynam. Będę potrzebował butelki mojego ulubionego napoju gazowanego. Fanta się nada. Jaka pyszna. Następny będzie miód. Uwielbiam go. Mniam, mniam. Oho, pierwszy raz widzę kogoś, kto pije miód. Quentin, nic ci nie zostało. Co? O nie, to prawda. Tylko jedna kropla. Co robić? Wiem. Pójdę po miód do lasu. A oto i ul. Moje drogie pszczółki, potrzebuję miodku. Ej, a czemu jesteście takie złe? Nie, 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 nie róbcie mi krzywdy! Uff, ledwo zwiałem. Ale najważniejsze, że mimo wszystko przyniosłem tu ten ul. Jest w nim mnóstwo słodkiego miodu. Czas wymieszać go z fantą, żeby zgęstniała. W ten sposób powstanie żel. Najważniejsze to wszystko dobrze wymieszać. No i do lodówki aż stężeje. Super, a w międzyczasie pogram na telefonie. Dobrze, a ja zrobię żel z owoców. Aby to zrobić, muszę wsypać świeże owoce do dużej butelki. Ale oczywiście to nie wszystko. Bardzo spodobał mi się pomysł Quentina z miodem, więc zrobię to samo. Po prostu zaleję owoce w butelce miodem. To będzie bardzo pyszne. Och, jak pięknie to wygląda. A co tam robi szefowa? Co kochają wszystkie dzieci na świecie? Oczywiście Skittlesy. Więc zrobię Emily niespodziankę i przygotuję żel z tymi cukierkami. Najpierw wezmę czerwone i wsypię je do butelki. Następnie biorę niebieskie, potem zielone, żółte, pomarańczowe i znowu czerwone. A teraz należy przygotować bazę. Rozpuszczam cukier we wrzącej wodzie i powstałą mieszanką zalewam nasze cukierki Skittles.
Następnie trzeba to ostudzić, ale żeby uniknąć chodzenia do lodówki, można użyć ciekłego azotu. Jakaś śnieżynka? Co to? Ojej, jakie zimne! To nawet ciekawe, ale co ja mam z tym zrobić? A już wiem, szefowo, dziękuję. Czemu ja się nie domyśliłam? Gotowe. Emily, wybierz zwycięzcę. No wreszcie! Orzel z Fantą, świetny pomysł. Bardzo mi smakuje. Słodkie tak jak lubię. A teraz spróbujemy żelu od mojej babci. Widzę, że są tam świeże owoce, ale nie ma szans, żeby je wycisnąć z tej butelki. Nie no, nie chcę takiego żelu. Lepiej zjem sobie żel z cukierkami Skittles. To jest genialne! Zdecydowany zwycięzca. O, naprawdę? Więc nie na darmo się tak starałam. Tym razem chcę duże Oreo. Dacie radę? Jasne. Najpierw będę potrzebować walizki, w której trzymam mój złoty zapas czekolady. O tak, szkoda, że nie możecie poczuć tego zapachu. Jest niewiarygodny. Najpierw połamię tę czekoladę na malutkie kwadraciki. Gotowe. A teraz czas dodać ognia i roztopić naszą czekoladę za pomocą palników. No i mamy to. A teraz... O, ale gorąco! Ale jestem profesjonalistką, więc przeleję czekoladę do foremki bez mrugnięcia okiem. A, jak to boli! I po co się tak męczyć? Można to zrobić o wiele łatwiej. Bierzemy zwykłe ciasto i dodajemy do niego kakao Nesquik. A następnie porządnie to zagniatamy i kręcimy o takie małe kuleczki. Teraz wkładamy je do gofrownicy i dociskamy. W ten sposób otrzymujemy pysznego czekoladowego gofra. Jaki piękny zapach! Quentin, co cię tak śmieszy?
Yes.
Babciu, po co się tak wysilać, kiedy istnieją zwykłe Oreo? Gotowe! Tylko spójrzcie, jak apetycznie wyglądają. Nawet za bardzo. Nie mogę się powstrzymać przed spróbowaniem. Jeśli zjem tylko jedno ciastko, to chyba nikt nie zauważy. O tak, co za pyszny krem. Palce lizać. Zagryzę czekoladowym ciastkiem.
To jest takie dobre! Quentin jak zwykle, a ja kontynuuję. Nie robię co prawda typowego Oreo, ale coś mi mówi, że Emily będzie zachwycona. Zamiast zwykłego kremu użyję lubianego przez wszystkich masła orzechowego. Wyszło pięknie. Moja czekoladka też jest gotowa. W środku ukryję warstwę pysznego kremu. Następnie z tej samej różowej czekolady ułożę słowo Oreo. I powtórzę wzór, który jest na ciastku. Nadchodzi kolejne arcydzieło kulinarne. Nie rozumiem, Quentina poniosło, czy tak miało być? O co ci chodzi, babciu? Chwila, czy ja to wszystko zjadłem? To straszne! Co robić? Wiem. Krem, który zjadłem, zastąpi Nutella. Można z niej nawet nadmuchiwać balony. Ale fajnie. Okej, pozostało tylko rozprowadzić ją między ciasteczkami i można podawać. Nieźle, Quentin. Smacznego, moja droga. O rany, jakie wielkie czekoladowe ciastko. I takie apetyczne. Chcę je zjeść jak najszybciej. O nie, ma jeden ogromny minus. Jest za twarde. Przykro mi, szefowo, ale to nie dla mnie. Teraz spróbuję tego, co przygotowała babcia. Wygląda bardzo domowo. Smaczne. Co prawda nie przypomina Oreo, ale co za różnica. Najważniejsze, że smakuje. Zostały ciastka od Quentina. Najbardziej przypominają Oreo. Tylko krem jest inny. To przecież Nutella z gumą balonową, a to znaczy, że można z niej nadmuchiwać balony. Ekstra! Quentin, gratuluję wygranej! O jacie! I krem zjadłem i wygrałem! Tym razem chcę zjeść kanapkę. Zrobicie? To proste, moja droga. Bierzemy wszystko, co najlepsze. Dżem truskawkowy, Nutellę i krem czekoladowy Milka. Oj, oczywiście najpierw trzeba to jakoś otworzyć. Quentin, pomożesz mi? Jasne, babciu. Cyk i gotowe. Mogę spróbować, prawda? Pyszne. I to jak? Nawet nie chcę tego oddawać. Jak to nie chcesz oddawać? To dla mojej wnuczki. Powinieneś się wstydzić. No dobrze, zrobię kanapkę bez tego i tak wyjdzie pysznie.
Wylewamy nutellę na chleb. Dobrze rozsmarowujemy, a z wierzchu kładziemy drugi kawałek chleba. Na górze rysujemy coś słodkiego. Na przykład mordkę pandy. Właśnie tak. Babciu, czy na pewno chcesz poznać moje zdanie? To nie jest słodkie, to jest banalne. Poza tym Emily prosiła o normalną kanapkę, a nie słodką. Zacznę od sera. Najpierw trzeba go zmielić na wiórki. Następnie dodam barwniki. Im więcej, tym fajniej. Powinnam otrzymać 6 porcji kolorowego sera. To właśnie nimi posypię tosta. Następnie przykryję kanapkę kolejną kromką i włożę do opiekacza. Kanapki będą gotowe w kilka sekund. A zając jest słodki? Babciu, lepiej spójrz tutaj. To nie są zwykłe kanapki, a kolejne arcydzieło. Wykładamy na talerz i można podawać. Nudne, moje danie jest ładniejsze. Macie wszystko gotowe? A ja nie wiem, co robić. Dobra, jak zawsze będę improwizować. Najważniejsze, żebym zrobił jakąkolwiek kanapkę. Dobra, a teraz muszę to jakoś podgrzać. O, i zrobię to za pomocą żelazka. Tak będzie najszybciej. Co wy tak długo to robiliście? Ja mam wszystko gotowe w sekundę. Quentin pali się! Ojej, za wcześnie się cieszyłem. Emily, przepraszam. Ojej! Nie no, tego to nawet nie spróbuję. Wygląda obrzydliwie i pachnie spalenizną. Lepiej zjem serową kanapkę od szefowej. O rany! W dodatku jest tęczowa. Niesamowite i pyszne. Palce lizać. Bardzo mi smakuje. A teraz spróbuję te słodkie kanapeczki od babci. Są takie urocze. Wyglądają najładniej ze wszystkich. Ojej, smakują równie cudownie. Jestem zachwycona, babciu. Gratulacje, wygrałaś. Oj, naprawdę? Tak się cieszę. Subskrybuj nasz kanał, aby nie przegapić równie ekscytujących i pysznych challenge'y. Następne będą jeszcze zabawniejsze. Do zobaczenia. Pa, pa!